Siema, mam taki wynalazek. Kupiłem do mojej hulajnogi elektrycznej mechaniczno-hydrauliczny zacisk na AliExpress. W sumie tu się nazywa jako Zoom. Tu jest nazwa X-Tech, a z tyłu widnieje numer modelu HB100. Zacisk w teorii bardzo fajny, ponieważ standardowe klamki, które są w zestawie do przerobienia roweru zwykłego na elektryczny, są mechaniczne i mają wbudowany czujnik hamulca. Więc jak ktoś chce budżetowo założyć sobie hamulce tarczowe dwutłoczkowe, które w miarę nie trzeba przy nich teoretycznie nic robić i będą dosyć mocno hamować, no to są te zoomy. Kolega mi je polecił, który montuje sobie je do hulajnogi Xiaomi. No i tak, kupiłem dwie sztuki za 120 zł, czyli wychodzi po 60 w teorii, super. Docelowo będą tu hydrauliczne, w pełni hydrauliczne hamulce Shimano Alivio. No i za taki komplet myślę, że wyjdzie mi około 300 zł. Dodatkowo będę musiał na klamki zamontować czujniki wciśnięcia klamki hamulcowej. Ale dobra, tylny hamulec. Tylny zacisk jest połączony z tarczą XT, Shimano XT 180 mm i zadziwiająco spoko hamuje. Wszystko było w porządku, ale niestety chińska jakość sprawdziła się tylko w 50%, ponieważ po założeniu przedniego hamulca nacisnąłem klamkę, klamka poszła do końca, pojawił się wyciek oleju i zalał mi klocki hamulcowe. Wyciek pojawił się tutaj z dolnej części tej pokrywki. No i na pokrywce jest informacja, żeby tego nie odkręcać oraz nie ma to żadnej funkcji regulacyjnej. Wystawiłem reklamację na ten zacisk. Mam nadzieję, że mi się uda przeprocesować tę reklamację, dostanę nowy zacisk. No ale coś trzeba zrobić ze starym. No i to jest tutorial. Mam nadzieję, że zakończy się powodzeniem. <laughs> Odpowietrzenie tego hamulca później będzie dosyć ciekawe, bo nie robi się tak jak w przypadku tradycyjnych zacisków, na przykład wpuszczając płyn hamulcowy albo olej hamulcowy od dołu i odpowietrzając klamkę, ponieważ tu jest jeden otworek, tu jest drugi. A i dobra, no to zaczynając całą zabawę. Zacisk już wcześniej rozebrałem, więc niektóre rzeczy, jak na przykład ta zawleczka już jest wyciągnięta, ale po kolei. Jak ściągniemy sobie cały zacisk, Widać, widać, spoko. To należy rozgiąć tą zawleczkę w tym miejscu, żeby umożliwić jej wyciągnięcie. Po wyciągnięciu zawleczki możemy wypchnąć sobie, wyciągnąć cały zestaw klocków razem ze sprężynką. No i niestety prawdopodobnie klocki po wycieku z takiego zacisku będą nadawały się albo do wymiany, albo do wyczyszczenia. Ja je wyczyściłem, czyli zalałem i pomoczyłem chwilę w płynie w zmywaczu hamulcowym. Następnie opalarką w 350 stopniach parę minut je podgrzewałem. Będzie lepiej, ale nie będzie na pewno tak jak były w oryginale. Dobra, mamy już wyciągnięte klocki. No i mamy teraz tą nieszczęsną pokrywkę, której nie wolno odkręcać. Ja ją odkręciłem szczypcami kątowymi, ale tego nie polecam. Można użyć szczypiec do pierścieni zegara. Niestety szczypce do pierścieni zegara przeważnie mają końcówki pod małe otwory i tak rozwalam, tak jak mi tutaj ten dekielek. Dlatego ja zrobiłem sobie z nasadki dwunastki specjalny klucz do tych otworów. Nasadka dwunastka najbardziej mi pasowała wymiarowo. Niestety nie ma tutaj pełnych okrągłych bolców, które wejdą w te otwory, ale myślę, że poradzi sobie dużo lepiej niż szczypce. Więc tak, dwunastka, kwadrat 1/4, ścięta na 4 mm szerokości bolca, głębokość 3,5 mm i bolec oszlifowałem tak, żeby wchodził w otwór. Dobra. Klucz bardzo fajnie wchodzi. Gwint jest klasyczny, prawostronny, więc odkręcamy przeciwną stronę do ruchu wskazówek zegara. I teraz co się pojawiło na początku? Niestety, tak jak mówiłem, już to wcześniej rozbierałem, więc uszczelka nie jest oryginalna, ale problem pojawił się po rozebraniu. To jest uszczelka. Na szczęście jest to uszczelka prawdopodobnie z gumy fluorowej, co jest dobre, bo dłużej wytrzyma w chemii, którą na przykład jest olej mineralny, który prawdopodobnie jest tutaj stosowany. Ja będę to zalewał olejem mineralnym, bo niektóre firmy zacisków rowerowych stosują olej mineralny, niektóre stosują płyn hamulcowy. Tu prawdopodobnie po konsystencji zapachu rozpoznałem olej mineralny i tym go zaleję. Dekielek został przykręcony z uszczelką, która nie była wcześniej posmarowana, przez to przy wkręcaniu wywinęła się i dlatego pojawił się wyciek. To było głównym problemem. Tej uszczelki już nie możemy użyć. Nie mam niestety uszczelki z tego samego materiału, która dłużej wytrzyma, ale założyłem zwykły gumowy o-ring. Nie pamiętam teraz, jaki to jest rozmiar niestety. Myślę, że spokojnie 2 lata będzie można tego używać z tym o-ringiem. Nie pojawi się żadne wycieki, szczególnie, że w tym przypadku ten o-ring nie pracuje statycznie, nic tu się nie będzie obracało, to tylko uszczelnia. I kolejna rzecz, w środku po rozebraniu Tu na przykład widać otwór, w którym przychodzi płyn, olej mineralny, żeby wcisnąć tłoczek. Było bardzo dużo opiłków po obróbce tego odlewu. Tu w środku jest gwint, ten gwint otwór trzeba było wywiercić, gwint wykonać gwintownikiem. Te opiłki powinny być potem wyczyszczone, nie były wyczyszczone. Uszczelka była, tak jak mówię, nieprzesmarowana, podwinęła się, stąd pojawił się wyciek, więc ogólnie to koncepcja tego zacisku jest spoko, tak myślę. Materiał to aluminium, no nie wygląda tak najwyższej klasy, ale gdyby się o to dbało, powinno trochę podziałać. Problem pojawił się z jakością montażu, ponieważ ktoś tego nie przesmarował i nie wyczyścił porządnie po obróbce. Więc dobra, mamy rozebrane. Wymieniamy o-ring na nowy, tak jak tu sobie dobrałem. Teraz gdzieś miałem przygotowaną, jest strzykawka z olejem mineralnym. Oleju sobie napełnię zacisk, napełnię zbiorniczek w zacisku tyle, ile się da. Może uda się nie prysnąć. Dobra. Pewnie i tak zaraz pojawi się wyciek. I kolejna rzecz. No i fajnie przeholowałem. Dobra. Należy przesmarować uszczelkę, żeby taki problem jak pojawił się oryginalnie. Dobra, lepiej nie robić tego palcami, ale palcami bez rękawiczek, ale okej, za późno. Smarujemy uszczelkę, żeby nie montować jej znowu na sucho. Zakładamy na nasadkę. Nasadka jest też wygodniejsza we wkręcaniu, bo da się ją... No, już jak widać pojawił się wyciek, no ale spoko. I tak później wszystko będę czyścił. I wkręcamy zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Już możemy trochę ten olej, który wyciekł, wyczyścić. I dokręcamy z wyczuciem ten dekielek. Ok. Więc mam nadzieję, że zacisk mamy zregenerowany i nie pojawi nam się wyciek. Wszystko jest w oleju. Zaraz to wyczyszczę i zabiorę się za odpowietrzanie. Postaram się nagrać drugi filmik, ale może się okazać, że po całej tej zabawie wyciek znowu się pojawi, a hamulec będzie nieodpowietrzany, ale to zobaczymy. Dobra, mam nadzieję, że komuś się przydało. Ogólnie zacisk najgorszy nie jest, pod warunkiem, że ktoś go dobrze wykonał. Dzięki, hej.